Cześć, witam was w trzecim odcinku z gry yy, The Witness. Tak, nagrywam trzeci odcinek pod rząd. To jest najlepsze, co można zrobić normalnie. Nie polecam nikomu robić to, <laughs> co ja. Trzy odcinki z The Witness w jeden dzień. Jeden za drugim. Się normalnie głowa przegrzewa. Halo. Co to jest? Co to jest? Czy to... Czy to... O kurde. No to grubo. Um, prze, przepraszam pa, ba, bardzo, panie drzewo. Co ty zrobiłeś? To się chyba tak na nie nie patrzy. Czekajcie. Jak... O, o, ono tu ma złamaną gałązkę. Czy tu jest jakaś złamana? Jest, tutaj. Czyli to jest odwrotność. Nieważne. Y, czyli to jabłko powinno być tutaj, tak? Czekajcie. Tu, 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 tu. O, nie, ono jest tutaj. Tutaj, tutaj, tutaj. Okej. Ciech, ciech. Ciech. Panie komputerek! Co się z panem stało? Nie, chyba muszę rozwiązać jeszcze raz. Pan komputerek. <laughs> Pan komputerek jest. Przepraszam cię bardzo, nie obrażaj się więcej na mnie. To będzie tutaj. Tutaj. Czyli tu. Ej, halo. Tu. No jak, panie komputerek? Jak to tak?
Panie komputerek. Tu jest to, to coś. I tu jest to coś, tak? Tak. Czemu to moje? Nieważne. Okej, tu są te dwie gałązki. Te dwie. A to jabłuszko. O. What? No tak, trzeba to przemienić, czyli to jabłko będzie gdzie? Tutaj? Wiem, że pokazuję palcem. W sumie wy tego nie wiecie, ale dobra. No, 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 dobra, wró- wró- wrócę do was za chwilę. Nawet nie pytajcie. Widzicie tą gałąź? Ona jest tutaj. Jej, dobra. Yy, więc to jest tutaj. Wow. Dobra. Lecimy dalej, na serio. Zajęło mi to chyba z dziesięć minut. Nie no, żartuję. Yy, oj. Wyrzuciło mnie. Yy, halo. Halo. Tu jesteś ty. Tu jesteście wy. Mm, hmm. Dobra, chyba tak. Jej! Udało mi się. Jestem nawet w tą grę dobry. Chyba. <laughs> O, no dzień dobry. No, nieważne. Gdzie jest ułamana gałązka? Tutaj. A tutaj jej nie ma. Jej. Czy teraz będzie trzeba to obrócić, bo... Ja, ja już nie wiem. Ja, ja już nie wiem. Można w sumie sobie policzyć. Raz, dwa. Tu jest ta ułamana. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ciekawe, czy mi się uda. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Uwaga. Oj! Coś chyba nie pikendo. Gdzie jest nasz tutaj komputerek, bo się na nas obraził? Czemu się obrażasz? Niedobry komputerku.
Dobra. To niby jak ja mam to rozwiązać? Chyba że to będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Chyba że to będzie ta. Jak nie, to się wkurzę. Wow! No dobra. Co dalej? Czemu nie ma jabłka? Halo? Halo? Jabłko nam znikło. Kto zabrał święte jabłko? O. No proszę, widzimy, kto nam zabrał. I gałąź jakaś jest ułamana. Ciekawe, ciekawe. A to niby... Hmm. Tu jest wiele tych gałęzi ułamanych. Ym. Myślę, że to będzie ta. Nie wiem dlaczego, ale dobra. Uwaga. Dobra. Czasem się mylimy. I tutaj. Dobra. Co to jest za gałąź? Hmm. Ona jest jakaś taka... Jakaś taka... Ta? Czyżby? Trzecia tutaj? Y, tutaj nie ma trzeciej. Ej, właśnie, tutaj jej nie ma. Bo z... A, widzieliście? Miałem dobre oko. Patrzcie. Bo tutaj powinna być złamana gałąź, a jej tutaj nie ma, bo została wyrwana. Widzieliście? Logika trzeba mieć w mózgu. No. A nieważne. To jest układ oddechowy. Yy, czekajcie, krótkie cięcie. Yy, dobra, jestem. Yy, to jest chyba u człowieka, bo widzicie, tu są ramiona, tu jest. Dobra, ja tam się nie znam w sumie.
Ale to są chyba płuca. Może serce, nie wiem. Na tych obrazkach to, to są płuca. O, to są płuca, to pewnie serce. Hmm, jakieś oko. O co chodzi? O, o to są te drzewa baobab. Czy jakoś tak. W sumie to nie wiem. I tu jest jakieś miasto. Hmm. No ciekawie, ciekawie. Pójdziemy zobaczyć, co z tym młynem. Tutaj jest. Możemy jakoś stąd zejść? Yy, halo? Chyba nie. To pójdziemy w takim razie naokoło. Do tego miasteczka tutaj. Ale najpierw do tego młyna. Halo? Hmm. No dzień dobry. Czy tutaj są końce, czy jak? Czekajcie, zaraz to sprawdzimy, tylko sobie... No, takie to proste. Aha, bo tu... Nieważne. Ju, już widzę, jak to zrobić. Mam taki krzyż wyszedł. I mi się wydaje, że jakoś to można rozwiązać. W sumie nie, tu są końce. Trzy. Ciekawie, ciekawie. No proszę. What? Jak rozwiążę to w drugą stronę? To się wyłączy. To się rusza! Czekajcie. Mam pomysł. Mam pomysł, tylko nie wiem, czy mi się uda go zrealizować. Zaraz zobaczycie, jaki.
Pięknie. Gdzie jesteśmy tutaj? Teraz musimy poczekać. No, pokazuję palcem oczywiście. Tutaj trzeba. O. Bum. I jeszcze jest ich parę. Tutaj i tutaj jeszcze są. Ale to by musiało się obrócić. Hmm. Ale w ogóle, że taki stary młyn zaczął działać, też ciekawe. Coś tu jeszcze jest? Tu jest jakaś piwnica. Na razie tam nie będę schodził. To jest pewnie w którą stronę on ma się poruszać. Ten młyn. No dobra, jeszcze, jeszcze jedno sobie zrobię. Chyba że tutaj. Ale to trzeba... Oj, oj, oj. O, tak. Kurde, jakie tu są dźwięki dziwne. Okej, teraz tu. O nie, o nie. No właśnie, bo ja to już zrobiłem. Kurde. Dobra, zostawimy młyn w ciszy i spokoju. Co tu jest? A tutaj jest jakaś dziwna rzecz. Tu jest jakaś ścieżka. Ciekawie, ciekawie. Co to jest? Halo. O, jakiś totem. Aha. To są chyba rzeczy, które... Co to jest? Halo. Które... Aha, nieważne. Się tak zdziwiłem na to. Które można znaleźć w tej okolicy. Widzicie? Jakaś góra, coś. Hm. No ciekawie. Tam coś jest. Ale to jeszcze nie wiem.
Co dokładnie? Co to jest? Jakaś winda? Nie wiem. Jezus, jak to razi po oczach. Dobra, to udamy się tutaj. Co to jest? Hmm. What? To widzicie? Czekajcie, to jest na każdym? What? Patrzcie na to. Oj. What? To jest taki smar tutaj. Nas, ktoś tak nasmarował. Tu? Hmm. Czy to po prostu idzie tak? Oj, dobra, czyli wiemy, żeby nie kombinować. Hmm. Tu jest to. Można to jakoś obrócić, czy coś? Czekajcie. Ciach. O! Tutaj jeszcze idzie. Dobra, już wiem. O! Dobra. Trzeba znaleźć odpowiednie miejsce. No dzień dobry. O. A, no chyba, że, chyba, że nie chcesz. Okej, stąd zaczynamy. Idziemy tutaj, spoko. Stąd zaczynamy, idziemy tutaj. Co dalej? Tutaj nic nie ma, tu. Dobra, chyba idziemy tak. Oj, oj, tak, tak. Nie, dobra, wiem jak idziemy. Jeśli oczywiście nie zapomnę. Ciach. Ciach, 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 ciach. Bum, pięknie. Gdzie to tam poleciało? No dzień dobry. Uuu. Okej. Dobra. Jeszcze tutaj. Oj. Bum.
Okej. W sumie dość prosto. Jak na razie. Hmm. Gdzie jest? Jakiś kamień? Pójdę sobie na górę. A tu są jakieś schody. Mm. Wow. Gdzie jest koniec? Nie wiem, gdzie jest koniec. Dobra. O! A to ciekawe. No proszę. Mm, oj. Dobra, schodzimy. Zobaczymy, co otworzyliśmy. O. To się dalej obraca. A twój kabel. Ty nie masz kabla? Czy co? Halo. O. No dobra. Sprawdzimy, co jest za tymi drzwiami w następnym odcinku. Ja się z wami żegnam. No i cześć!